I to jest ten moment, szanowni państwo. Pierwsze miejsce w roczniku dwa tysiące pięć kategorii B Light zajęła Wiktoria Paluch. Drugie miejsce rocznika dwa tysiące pięć kategorii B Light zajęła Amelia Niedbała. Trzecie miejsce rocznika dwa tysiące pięć kategorii B Light zajęła Gabriela Jaworska oraz Natalia Ruczaj. Wielkie brawa dla nagrodzonych. Warto dodać, że nagrody pomagają wręczać nam zawodniczki U K S Gliwice i Akademii Talentów. Niesamowicie zaangażowane. Cieszymy się, że jesteście z nami. Chwila dla fotoreporterów. Wszystkie zdjęcia zrobione, wszystkie filmy nagrane. Pozdrawiamy oglądających transmisję na żywo. Dzięki naszym kamerom jesteśmy teraz na żywo w internecie. Wielkie brawa! Dziękujemy bardzo.